Jo, siemano, z tej strony Buffon, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale.
Hejka.
Dzisiaj jest ze mną Wiktoria. Będziemy sobie zadawać pytania.
Siema.
Jakie?
O nas.
O nas. Pytania o nas.
A jak ktoś odpowie źle, je takiego oto ostrego Mentosa.
To... Dobra.
Lecimy.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No to dobra, zaczynamy.
Pierwsze pytanie.
Pierwsze pytanie, to zadajesz mi, no.
Ja? Kto jest moim idolem?
Patecki ten.
Janek.
Jakiś Patecki, a nie z ekipy. Tak? Ale jaki? Jak on miał na imię?
Janek.
Janek Patecki.
Paulinka Kobus. No dobra, uznajemy.
Dobra. No, a teraz ja.
Jakby co nagrywamy moim telefonem, a ja tu mam pytanie.
Dobra, kolejne pytanie. Jaki mam numer z dziennika? W szkole.
9.
Dobrze. Teraz ty.
Kolejne moje pytanie brzmi: jaki jest mój ulubiony kolor?
Zielony?
No ja lubię dużo kolorów, więc w
Tak.
sumie tak.
Dobra. Teraz ja pytania ci zadaję. Jaki mój jest idol?
Ronaldo.
Nie.
Buffon.
Buffon, no dobra. Dobrze, teraz ty.
Essa. Dobra. Czekajcie, bo ja tu nie widzę.
No dobra, no.
Pamiętajcie o subskrypcji na kanale.
Spaliłam ręce.
Weź tutaj trochę dalej.
No dobra, dawaj.
Kiedy się urodziłam? Znowu mam takie teraz pytanie.
Wtedy co Kacper chyba.
<clears throat> Nie.
W maju? 7 maja?
Dobrze.
A, bo mówiła wcześniej.
No a którego roku?
<laughs> 2008.
Dobrze.
Dobra, dawaj. Kolejne pytanie.
No dobra.
Teraz ja.
Weź daj pauzę. No nie.
Dobra, teraz ja mówię.
Fajnie zaszło słońce.
Jak ma na imię mój pies?
Luna.
Kurde, dobrze. Dobra, teraz ty.
Jak ma na imię mój pies? Też mam takie pytania, bo ja mam tutaj po kolei.
Ozzy? Ozzy.
Dobrze.
Ozzy.
Mhm.
Dobra. No teraz ty. Nie, teraz ja. Kiedy miałem bardzo groźny wypadek?
Rok temu.
No tak, dobra.
Ponieważ w tym momencie chodzi o kulach, bo nie przeszło.
Tam są kule gdzieś.
No ale stop. No dobra.
Dobra. No dawaj, kolejne pytanie. To jeden pauza. Dobra, teraz jakie pytanie?
Jaki mam kolor oczu?
A jakie ja mam?
Jaki ja mam kolor oczu?
Aha, brązowe?
No dobrze.
Serio?
No.
A. Dobra.
Dawaj to ja to będę trzymać.
Teraz ja. Dobra, kolejne pytanie. Jakie będę miał zwierzątko?
Pieska owczarka niemieckiego.
Nie.
Królika.
Królika.
2.
Dobra.
Okej.
Moje pytanie, kim chciałabym być w przyszłości? Chociaż jedno, bo mam dużo takich propozycji.
YouTuberką?
Niech będzie, bo kiedyś chcę założyć swój kanał, ale to raczej jak już może skończę szkołę, coś takiego.
O, to. Daj to mi.
No ale nie, no chodzi mi o to, że jak pójdę na przykład do liceum.
Dobra.
No dobra, dalej lecimy.
Dobra, dobra. Kolejne pytanie. Teraz ty.
Twoje. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie odcinka.
To otwieram. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Subskrypcję na kanale. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku.
Nara.